Siema, siema, tutaj Torii. Przed startem tego filmiku Plażowicz Brock, czyli ten oto skinek powędruje do kogoś z was, do jakiegoś mojego widza. Wystarczy mieć łapkę w górę pod tym odcinkiem, oprócz tego subika na moim kanale, to jest bardzo ważne i będzie sprawdzane. No i w sumie to tyle, jak to macie, to możecie go zgarnąć, ale jeśli już go macie odblokowanego, to zamiast tego dostaniecie nagrodę pocieszenia, jak wygracie, czyli dodanie mnie do znajomych na moje główne konto w Brawl Stars. Więc jak chcecie tego skina lub po prostu dodać mnie na moje główne konto w Brawlu, to tak jak mówiłem, łapka w górę i subik. I w komentarzu napiszcie mi, gdzie najbardziej chcielibyście pojechać na wakacje. I to tyle, życzę wam powodzenia, wyniki w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj pokażę wam 10 najmocniejszych prezentów, a bardziej rzeczy, które dało się dostać za darmo w Brawl Stars, a ty najprawdopodobniej je przegapiłeś. Część z tych rzeczy na 100% nie udało ci się odebrać za darmo, a miałeś na to szansę. Dzisiaj zebrałem 10 takich naprawdę najmocniejszych rzeczy, ja sam części z nich niestety nie dostałem. A też takie szanse miałem, zresztą każdy miał. Więc bez przedłużania już wam to pokazuję. Ale zanim do tego przejdę, mam dla was niespodziankę. We współpracy z firmą SteelSeries udało mi się otrzymać mnóstwo jakościowego sprzętu gamingowego, takiego jak klawiatury, myszki, słuchawki czy podkładki dla was. Dokładnie ten sprzęcik w większości planuję rozdać wam z okazji specjalu na 1 000 000 subów na moim kanale, do którego się zbliżamy. Swoją drogą SteelSeries ostatnio wypuściło kozackie słuchaweczki Arctis Nova Pro Wireless, które idealnie nadadzą się do grania na kompie, PlayStation czy nawet Xboxie. Posiadają aktywną redukcję szumów z opcją odsłuchu otoczenia. Mają też chowany mikrofon, który również posiada redukcję szumów wspomaganą przez SI. Są one bezprzewodowe i nie potrzebują żadnego kabla. Ich sporym atutem jest to, że mają nieograniczony czas grania dzięki dwóm bateriom wymienianym podczas pracy i szybkiemu ładowaniu. Posiadają też Bluetootha, dzięki czemu połączycie dźwięk z gry, a nawet z urządzenia mobilnego. Mógłbym o nich mówić i mówić, bo naprawdę są to najlepsze słuchawki. Link do takich słuchaweczek, ale też do innego mega sprzętu od SteelSeries w każdej cenie znajdziecie w pierwszej linijce opisu. Śmiało mogę polecić wam tą firmę, no bo robią oni najlepsze jakościowo produkty gamingowe. I sam z ich sprzętu korzystam już naprawdę od paru dobrych lat. No ale dobra, pierwsza taka rzecz, która idealnie pasuje do tego odcinka, to oczywiście Star Shelly, czyli gwiazda Shelly. No jak wiecie, była ona dostępna tylko dla graczy, którzy po prostu wbili do Brawla przed 2019 rokiem. No i wtedy otrzymywaliście tego skinka totalnie za darmo. Po prostu czekał on na was do odebrania. Normalnie wchodzicie sobie w pocztę i tam mogliście go odebrać. Co ciekawe, na przykład w Chinach oni go jeszcze ostatnio zdobyć mogli, no ale to wiadomo, w chińskim Brawl Stars, nie u nas. U nas od 2018 roku, czy tam początku 2019 tego skina totalnie nie da się zdobyć. Jest on najrzadszym skinkiem, no i wielu z was po prostu straciło szansę na jego odebranie i nie odebrało go za darmo, bo wtedy nie graliście, a gdybyście grali, no to oczywiście moglibyście go dostać. Ja na szczęście Star Shelly mam i bardzo się z tego cieszę, ale kolejne rzeczy, które wam pokażę w tym odcinku, no to sporej części z nich nie mam. Jak chociażby 100 darmowych, legendarnych Star Dropów. Tak, moi drodzy, dało się je dostać. No bo to, że dostawaliśmy 100 darmowych Star Dropów, ale nie legendarnych, tylko ogólnie losowych, to wiecie, nie? Każdy to dostał i myślę, że mało kto z was to przegapił, no bo było to naprawdę grube i każdy raczej z tego skorzystał. Był taki specjalny event, który twórcy po prostu wrzucili ze Star Dropami, no i tam za granie w nim normalnie otrzymywaliśmy 100 darmowych Star Dropów, ale dla kilku losowych osób twórcy Brawl Stars postanowili, że wręczą 100 darmowych, legendarnych Star Dropików jeszcze dodatkowo, czyli tych Star Dropów najlepszej rzadkości z samymi mega dobrymi rzeczami w środku.
Pomyślcie, jakie to musiało być grube, jak otwieralibyście sobie aż 100 darmowych, legendarnych star dropów. Przecież to jest mocne. I właśnie im więcej w tym evencie graliśmy, tym były większe szanse, że po prostu te 100 star dropów my dostaniemy. Było to losowane. Oczywiście udział w tym brało parę milionów osób pewnie na świecie, więc szanse na to, że akurat wy byście to dostali, były małe, ale były takie szanse i tak samo wy, jak i ja straciliśmy szansę, żeby to dostać i nie mieliśmy tyle farta, a było kilka osób, na przykład pamiętam, że jeden youtuber z Niemiec chyba to otrzymał, które właśnie normalnie te star dropy mogły sobie otworzyć i dostały je od twórców. Trzecia rzecz, do której sobie przejdę, to ten oto specjalny bilet. Jest to taki bilet przyjaciół, generalnie o co z nim chodzi, bo możecie go nie kojarzyć. Wygląda to trochę jak karnet, ale to nie jest karnet. Tak jak mówiłem, to jest specjalny bilet. Jakiś czas temu mieliśmy takie wydarzenie, bodajże nazywało się ono Brawl Together, specjalny event w Brawl Stars. Było w nim wiele nagród i tym podobne, ale taka najmocniejsza, najważniejsza nagroda to właśnie ten oto bilet dla nas i dla czterech naszych przyjaciół, bo w tym wydarzeniu chodziło o to, żeby po prostu łączyć się w Brawlu razem z kumplami i grać i spędzać z nimi miło czas. I zagranie w takiej ekipie w trójkę mieliśmy szansę podczas tego eventu zdobyć właśnie taki oto bilecik, którego jak dostaliśmy od twórców, to dawał on milion gemów dla nas. Tak, równe milion gemików, nie żartuję, widzowie. No i to milion gemów mogliśmy dodatkowo też rozdać jeszcze dla czterech naszych przyjaciół. To jest za mocne. No, osoba, która to wygrała, była największym farciarzem i no pomyślcie, co byście zrobili, gdybyście mieli milion gemów. Napiszcie teraz w komentarzu, jaka była taka pierwsza rzecz, którą byście zrobili, gdybyście mieli milion gemów na swoim koncie. Też jakiś tam youtuber zagraniczny widziałem, że to wygrał. Oprócz tego tam jeszcze jakieś inne losowe osoby. Twórcy normalnie to losowali podczas tego eventu. Dlatego to jest kolejna rzecz, którą no po prostu straciliśmy. A gdybyśmy mieli troszkę więcej farcika, to mogliśmy ją mieć, ale naprawdę wow, taką darmową rzecz dostać. Lecimy dalej, czas na kolejny event, który był jakiś czas temu i tutaj, moi drodzy, mieliśmy coś takiego jak dowolne życzenie od twórców Brawl Stars, czyli złoty bilet. Można było dostać złoty bilecik, po prostu jak byliśmy wylosowani, znowu oni losowali kilka osób, które grały w tym evencie i dla tych losowych kilku osób dawali specjalny złoty bilet, w którym to my decydowaliśmy, co chcemy od nich dostać. Na przykład powiedzielibyście im, że chcecie dostać wszystkie skiny, to dawaliby wam wszystkie skiny, jakie są w grze. Powiedzielibyście, że chcecie milion gemów, to też dostalibyście milion gemów. Nie wiem, powiedzielibyście, że chcecie na przykład jakąś specjalną emotkę, która jest rzadka, nie daje się zdobyć, też by wam ją dali. Co tylko byście chcieli, oczywiście o ile byłoby to możliwe. Bo wiadomo, że nie można sobie powiedzieć, żeby usunęli Spike'a, no tak to nie działało. Ale naprawdę wybór był mega duży i zazdroszczę osobom, które zdobyły ten złoty bilet. Ja jakbym go miał, to nawet nie brałbym jakiegoś czegoś takiego niesamowitego w stylu, nie wiem, miliona gemów, czy odblokowania wszystkich skinów na moim koncie, tylko bardziej pomyślałbym nad czymś takim wyjątkowym. Może żeby stworzyli jakąś specjalną ikonkę gracza tylko i wyłącznie dla mnie, że żaden inny gracz na świecie nie mógłby jej mieć, miałbym ją tylko ja, to by było spoko. Piąty najrzadszy prezent od twórców Brawl Stars i taki, którego na pewno przegapiliście, dotyczył darmowych zadymiarzy. Mianowicie jeszcze jakiś czas temu pamiętacie pewnie chromatyczną rzadkość, były chromatyki i ostatnio, no może nie tak ostatnio, jakiś czas temu wydarzył się event, w którym twórcy pożegnali chromatyczną rzadkość. Wszystkich zadymiarzy po prostu z tej rzadkości zmienili na inne rzadkości, które są teraz, czyli na epickie i mityczne głównie.
No nie wiem, chociaż taki Buzz, on był przecież chromatykiem wcześniej, a teraz jak widzicie jest mitykiem. To samo tyczy się Kieła. Wszystkie te postacie były kiedyś chromatykami. W tym evencie twórcy znów wylosowali kilka osób, bodajże były to 3 losowe osoby, które w tym evencie grały, które mogły za darmo otrzymać wszystkich zadymiarzy do odblokowania za darmo, którzy wcześniej byli rzadkości chromatycznej. Czyli jak na przykład nie mieliście Surge'a, nie wiem, nie mieliście Cordeliusa, nie mieliście Charlie odblokowanej, no to jak wygraliście, no to otrzymywaliście właśnie te postacie za darmo. Jak nie mieliście wszystkich chromatyków, to dostawaliście wszystkie te postacie za darmo. Było to naprawdę paręnaście, jak nie parędziesiąt postaci łącznie, więc no też była to jedna z mocniejszych nagród. No i też wiadomo, że większość z nas ją przegapiło, bo tylko 3 osoby na świecie to dostawały. Następnie coś, co ja bardzo żałuję, mianowicie jest taki skinek do Jessie, który nazywa się Włamywaczka. I ją można było dostać w 2021 roku totalnie za darmo za obstawianie meczy esportowych. Ja wtedy jeszcze na właśnie esporcie Brawl Starsowym aż tak dobrze się nie znałem, nie ogarniałem, jak to wszystko się robi i tym podobne, przez co no, nie zdobyłem tylu punktów, żeby tego skinka dostać za darmo, a wcale nie było to jakoś trudne te punkty zdobyć. No i niestety straciłem ją. Ona jakiś czas temu jeszcze wracała do sklepu i można było ją kupować za gemy, no ale to już nie było za darmo, co nie? Za darmo jej się kupić nie dało. Co za tym idzie, też tego skinka przegapiłem. Dajcie mi znać w komentarzu, czy komuś z was udało się go zgarnąć wtedy za darmo, no bo ja niestety za darmo go nie mam. Serio, strasznie żałuję, że się nie udało. Tak już jesteśmy przy darmowych skinach, które mogliście przegapić, bo na przykład były dawno temu lub coś w tym stylu, to na pewno trzeba tu wyróżnić Ricocheta. 2000 bodajże 20 rok. Wtedy trzeba było wejść do Brawla w święta, żeby tego skinka otrzymać. Jak wtedy nie graliście, to już później nie było okazji, żeby go zdobyć. Oczywiście, można na przykład dostać jego drugą wersję, czyli przeładowanego Ricocheta, teraz właśnie w Megaboxach dropi, ale ta oryginalna, ją pewnie większość z was przegapiło, co nie? Bo nie mogliście odebrać za darmo, bo wtedy nie graliście, więc no tutaj akurat straszna szkoda, bo Ricochet jest mocny, ten skinek taki fajny do kolekcji. W 2022 roku podczas Mistrzostw Świata Brawl Stars w Paryżu była ogromna szansa dla wielu osób na zdobycie darmowego pina. Ale nie byle jakiego darmowego pina, tylko jednego z najrzadszych pinów, czyli tego oto pucharka w czapce Star Parku klaszczącego. Podczas tego eventu twórcy Brawl Stars rozdawali wielu youtuberom i osobom, które były w Francji na tym wydarzeniu, na tych mistrzostwach, specjalne karteczki z pinami. No i tam z tyłu był kod QR do zeskanowania. Jak go zeskanowaliście, to dostawaliście taką oto limitowaną, rzadką emotkę, którą tutaj wam w tym momencie pokazuję, zwróćcie uwagę. I generalnie naprawdę dużo osób podostawało te kartki. Ja też kilku moim widzom je rozdawałem. Była u mnie nawet na kanale okazja takie właśnie piny zdobyć, chyba z 3 osoby je dostały. Tak samo inni youtuberzy też je rozdawali, więc naprawdę no, sporo było takich konkursów i była szansa zdobyć właśnie te piny. Lecz mimo wszystko dalej mało osób je ma i no już się ich zdobyć nie da, więc to też taka limitowana rzecz, którą pewnie spora część z was mogła przegapić. O Omega Boxach to już chyba nie wspomnę, też było to już jakiś czas temu, chyba z 2 lata temu, gdy Megaboxy były usuwane, no to na chwilę wkroczyły Omega Boxy i tam w sklepie czekał na nas Omega Boxik. Kto wtedy nie grał, przegapił szansę na zdobycie Omega Boxa, na otworzenie go tak naprawdę chyba na zawsze.
Bo czy Omega Boxy wrócą, to szanse są najmniejsze. Jeszcze inne skrzynki spoko, Megaboxy, Brawlboxy, Big Boxy, ok, jest szansa, że wrócą, Megaboxy już wróciły, ale Omega Boxy, no właśnie, więc no kto przegapił tą ofertę z darmowym Omega Boxem, nie dość, że stracił dużo fajnych prezentów, bo w środku były naprawdę mocne rzeczy w tych Omega Boxach, to jeszcze stracił najprawdopodobniej jedyną szansę na otworzenie tak fajnej skrzynki. I ostatnia rzecz to Edgar, darmowy Edgar, nie żaden skin, tylko zwykły Edgar jako zadymiarz, który parę lat temu był też do zdobycia totalnie za darmo w święta. Wystarczyło wejść do sklepu podczas świąt i tam czekał na nas za darmo, a tak to już nie możecie go zdobyć za free, tylko trzeba na niego wydać kredyty lub gemy, więc no już za darmo go odblokować nie możecie. Jeszcze jakiś czas temu był do zdobycia na przykład w darmowych codziennych prezentach dla początkujących graczy za ostatni dzień razem z Griffem, więc to był też taki drugi sposób na jego darmowe zdobycie, ale jeśli żadnego z tych sposobów nie wykorzystaliście, no to po prostu szansa na jego darmowe zdobycie wam przepadła, no i trzeba to zrobić za kredyty lub gemy, więc też tutaj do tego odcinka pasuje, a ja chciałem wam mega podziękować za trwanie do końca tego filmu, mam nadzieję, że się podobało, widzimy się w kolejnych, napiszcie, czego najbardziej żałujecie, że nie udało wam się dostać. Do zobaczonka, piona!